Witam serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj rozłożymy na części pierwsze maraton, przepustkę bitewną, w jaki sposób najkrócej zrobić maraton, w jaki sposób przyszykować się do maratonu, na jakim tierze grać, żeby najszybciej wbić maraton. Pokażę Wam mój sposób, sposób liczenia punktów, jak ja gram na blokowanie. Było wiele komentarzy, wiele próśb, żeby Wam pokazać, jak najszybciej można to zrobić, a można zrobić nawet w jeden dzień, jeśli odpowiednio wcześniej się przyszykujemy. Teraz co prawda zostało nam niewiele dni, ale ten materiał może Wam pomóc w przyszłości. Być może, jeżeli teraz ktoś chce szybko dobić, dzięki mojemu filmowi uda mu się to wykonać. Zaczynajmy! Dobrze, zanim przejdziemy do szczegółów, tylko prośba, słuchajcie, jeśli materiał uważacie, że Wam się spodobał, pamiętajcie, żeby zostawić tą łapkę. Natomiast zbieram subskrypcję na konto C C K, jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście, dla Was to jest tylko kliknięcie, a mnie przybliża do momentu, gdzie nie będę musiał ślęczeć aż tyle czasu, grać maratonów, zarabiać, żeby zrobić dla Was materiał. Będą materiały lepsze, yy, szybsze i bardziej dokładniejsze, więc pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o łapce, a my może przejdziemy sobie najpierw do systemu, jak zdobywa się punkty, bo to jest ważne, jeżeli chodzi o dalsze moje wyliczenia. Oczywiście możemy sobie wejść tutaj, mamy do zdobycia dwa tysiące punktów, pięćdziesiąt punktów za etap. Pamiętajcie, że co jest bardzo ważne, żeby codziennie robić misje dzienne. Z tego względu, że mniej więcej dziennie mamy do zdobycia czterdzieści pięć punktów za zrobienie misji dziennych, plus oczywiście raz nam przynajmniej powinno się udać wbić pięćdziesiąt punktów, czyli to jest dodatkowy etap i praktycznie mamy już dwanaście etapów za sobą, jeśli chodzi o tylko i wyłączne dziennie robienie, robienie misji dziennych. Więc sama przepustka bitewna, punkty zdobywamy oczywiście poprzez granie bitew losowych. Za najlepszą trójkę mamy siedem, za najlepszą dziesiątkę mamy pięć, za porażkę już tylko pięć za trójkę i tylko trzy punkty, jeżeli będziemy w pierwszej dziesiątce. Natomiast za ostatnie pięć pozycji nic nie dostajemy, więc tak naprawdę szybkość robienia maratonu zależy od naszych umiejętności, od naszej wiedzy, od naszej jakości stylu gry. Więc ja do swoich wyliczeń przyjąłem, że mniej więcej zdobyć pięć punktów za bitwę i tak to będę liczył, w zależności od właśnie od naszego procenta zwycięstw. Teraz musimy jeszcze wspomnieć o podstawowych pojazdach sezonu. Z tego względu, że one są dodatkowo premiowane, ale granie na dziesiątkach jest drogie, ciężej jest się wbić do najlepszej trójki i do najlepszej dziesiątki, więc musimy na to też zwrócić uwagę. Za obiekta sto czterdzieści mamy plus jeden punkt za najlepszą dziesiątkę, za M pięć Y mamy plus trzy za najlepszą trójkę, za Jagodę plus dwa za najlepszą piątkę.
Jeżeli te pojazdy byłyby O P, jakieś bardzo fajne, no to dosyć szybko by się wbijało. Natomiast te pojazdy to nie są pojazdy jak tak naprawdę z pierwszej dziesiątki i swojej kategorii, więc dosyć ciężko tymi pojazdami wbija się punkty, ale jeśli mamy je akurat w garażu, mamy je niewymaksowane, bo już wcześniej zrobiliśmy trzy etapy przepustki bitewnej, więc można nimi pograć, ale bitew trzeba rozegrać naprawdę bardzo, bardzo dużo, szczególnie że moje systemy się opierają na maksowaniu. Ale o tym za chwilę. Gdzie jeszcze zdobywamy punkty? Punkty zdobywamy w natarciu, najlepsza dwójka pięć, piątka trzy, siódemka jeden, za porażkę tylko trzy i jeden, więc niekoniecznie natarcie jest dobre. Linia frontu jest dosyć mocno punktowana, jeżeli wygrywamy. dwadzieścia pięć punktów i dwudziestka dziesięć, ale ym, za porażkę już jest tylko dziesięć i pięć i te bitwy są bardzo, bardzo długie. Natomiast w samej linii frontu mamy jeszcze dodatkowe punkty za robienie etapów, więc same robienie frontu nie jest złe, ale dużo osób pewnie już to wymaksowało, już się na tym nie opiera i już tu tak punktów frontu nie zdobywamy. A dalej mamy stalowego łowcę i o ile pierwsze miejsce dziesięć, osiem, sześć to nie wygląda źle, tak samo w Plutonie nie ma złych, złej punktacji, o tyle nie mamy nic z nagród i tak naprawdę lepiej jest grać yy, i maksować czołgi, bo zdobycie pierwszego miejsca no nie zawsze nam się udaje. I teraz dla tych, którzy w tej chwili zostało im do zdobycia dosyć sporo punktów i nie wiedzą, w jaki sposób najszybciej zdobyć te punkty. Słuchajcie, zaznaczamy sobie wszystkie czołgi w garażu sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, bo na tych tierach tylko zdobywamy punkty. I szukamy czołgów, tutaj mamy to fajnie oznaczone, ile nam zostało jeszcze bitew do rozegrania, ile jeszcze punktów do zdobycia, żeby wymaksować czołg. I powinniśmy sobie tak naprawdę wybrać ze wszystkich tierów, jeżeli mamy mniej niż sto punktów, no nie licząc szóstek, bo tam jest tylko sto punktów, i te czołgi powinniśmy dobić, bo tam dostaniemy ekstra punkty. I jak po prostu mamy to sto czterdzieści sześć, powinno być w okolicach sześciuset, żeby się opłacało po prostu to dobijać, jeżeli już jest końcówka, yy, teraz przepustki bitewnej, więc po prostu zaznaczamy sobie czołg jako podstawowy, mamy go w czołówce i po prostu tymi czołgami gramy. Tu widzicie, już mam trochę wymaksowanych, część już sprzedałem i po prostu dobijamy sobie punkciki i dodatkowo dostajemy ekstra punkty. Teraz może przejdźmy sobie do tabeli. Pokażę Wam dokładne wyliczenia, na czym najlepiej grać. I teraz tak, za maraton mamy dwa tysiące punktów do zdobycia. Oczywiście tier sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. <clears throat> Żeby wymaksować tier, szósty tier potrzebujemy sto punktów, tier siódmy dwieście pięćdziesiąt, ósmy czterysta, dziewiąty pięćset pięćdziesiąt, dziesiąty siedemset. Punkty za wymaksowanie piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć. Ile? Ja średnio przyjąłem, że zdobywamy pięć punktów za bitwę. Wiem, czasami może być więcej, czasami mniej. Taka średnia, powinniśmy tak naprawdę przy pięćdziesięciu procentach zwycięstw liczyć cztery punkty, no ale już zostaniemy przy tych pięciu. I teraz do wymaksowania, żeby wymaksować tier szósty trzeba dwadzieścia bitew, tier siódmy pięćdziesiąt, tier ósmy osiemdziesiąt, tier dziewiąty sto dziesięć i tier dziesiąty sto czterdzieści bitew. Ale tu musimy powiedzieć, że dziesiątki najtrudniej tam się zdobywa punkty, jest to najdroższy do grania tier i niekoniecznie najlepszy, jeżeli chodzi o system zdobywania punktów. Najlepiej grać według mnie na tierze szóstym, nie tylko z powodu, że najszybciej zrobimy przepustkę bitewną, najszybciej zblokujemy maszyny. Najlepiej jest tam grać ze względu na to, że jest dużo świeżych graczy, nie aż tak doświadczonych, łatwiej się zdobywa punkty, częściej jesteśmy w topce. Dodatkowo najlepiej jest grać czołgami premium, z tego względu tylko, że one zarabiają, nie tracimy tak dużo kredytów, jeżeli gramy premkami. Czyli od tieru sześć do osiem według mnie jest najlepiej grać i maksować te czołgi. <clears throat> I teraz tak. Po wymaksowaniu, zagraniu dwudziestu bitew otrzymujemy sto piętnaście punktów, na tierze siódmym dostajemy dwieście siedemdziesiąt, na tierze ósmym czterysta dwadzieścia pięć, na tierze dziewiątym pięćset osiemdziesiąt, przy rozegraniu oczywiście stu dziesięciu bitew. Tutaj mamy przy dziesiątym sto czterdzieści siedemset trzydzieści pięć bitew. Co nam to daje? Tutaj mamy liczbę punktów. Oczywiście tutaj nie liczyłem, y, misji dziennych, z tego względu, że tutaj mam dalej to podliczone mniej więcej jak mi to wychodziło. Y, I teraz mamy tak, y, tu mamy punktację za wymaksowanie czołgów. I teraz ile potrzebujemy maszyn, tak naprawdę jakbyśmy nie grali na misje dzienne, tylko i wyłącznie, y, maksowali czołgi. Potrzebujemy siedemnaście czołgów tieru szóstego plus dziewięć ekstra bitew, co nam daje trzysta czterdzieści dziewięć bitew, żeby zrobić przepustkę bitewną i zdobyć dwa tysiące punktów. Natomiast na tierze siódmym potrzebujemy już trzysta siedemdziesiąt dwie bitwy, na tierze ósmym trzysta osiemdziesiąt, na tierze dziewiątym czterysta dwa i na tierze dziesiątym trzysta osiemdziesiąt sześć. Więc jak widać, tier szósty jest najlepszym tierem do robienia, y, maratonu. I teraz tak, możemy sobie też miksować. Przykładowo, mamy w garażu już, y, pograne trochę bitew, więc podobijamy sobie po prostu, y, żeby jak najszybciej zrobić tą przepustkę. I teraz tak, siedem razy tier siódmy plus jeden tier szósty, trzeba nam trzysta siedemdziesiąt bitew. cztery razy tier ósmy plus jeden tier siódmy, trzysta siedemdziesiąt sześć bitew, czyli mniej jakbyśmy grali tylko i wyłącznie na jednym tierze. No i trzy razy tier dziewiąty, tier siódmy, trzysta siedem bitew. Patrzałem dużo, dużo różnych s-, schematów, w jaki sposób można to inaczej połączyć, mniej więcej to są najlepsze wyniki. Jeżeli chodzi o tier dziesiąty, nieważne jakbyśmy to łączyli, wychodzi nam to w granicach trzystu osiemdziesięciu bitew. Czyli tak naprawdę im wyżej, tym więcej trzeba pograć.
Teraz dalej, słuchajcie, dlaczego informacja od Wargamingu, że mamy maraton, była tak późno? Nie mogliśmy się przyszykować wcześniej do maratonu. Jeśli bym wiedział, że wcześniej będzie maraton, to podczas robienia przepustki bitewnej nie maksowałbym czołgów, tylko po prostu bym sobie je zostawiał i tak naprawdę maraton bym wbił w dwa dni. To jest celowe zagranie, bo bardzo duża liczba osób, być może wy o tym nie wiedzieliście, robiła w ten sposób, że nie maksowała czołgów, a na samym maratonie po prostu dobijała punkty. I teraz teoretycznie, to jest czysto teoretycznie, jeśli byśmy grali tylko na dychach, rozegrali siedem tysięcy bitew po tej przepustki bitewnej, to podczas robienia maratonu tak naprawdę wystarczyłoby nam pięćdziesiąt bitew na dziesiątkach po pięć punktów, wymaksując te czołgi, byśmy zrobili przepustkę w jeden dzień. Jest to możliwe, ale liczba bitew do rozegrania podczas wcześniejszych etapów jest naprawdę bardzo, bardzo duża i tak naprawdę nabicie tych punktów byłoby bardzo, bardzo trudne. Dalej, słuchajcie, jeśli byśmy grali obiektem sto czterdzieści, tak teoretycznie sobie przeliczyłem, plus ten jeden punkcik, który dostajemy za obiekta, bo następne są różnie premiowane, mniej więcej trzeba rozegrać trzysta bitew, czyli o pięćdziesiąt bitew mniej na dziesiątym tierze, żeby y, zrobić ten maraton, czyli dużo, dużo szybciej, jakbyśmy od zera oczywiście zaczynali. Natomiast y, prawda jest taka, że byłoby to bardzo dużo bardziej kosztowne, dużo by poświęciło kredytów i niekoniecznie procent zwycięstw by był tak wysoki właśnie jak na tierze szóstym. I tak samo kolor niestety, jeżeli byśmy grali na siłę dużą liczbą, tak jak tutaj na przykład dziesiątek bez dobrych załóg i dobrych modułów, mogłoby się to zakończyć spadkiem mocnej naszego W N osiem, jeżeli komuś oczywiście zależy na kolorku. Natomiast obiekt sto czterdzieści no nie jest aż takim dobrym czołgiem do grania. Jadzia jest strasznie sytuacyjna, może nam usiąść, może nam nie usiąść, bo jak się Jadzią zaświecimy, możemy po prostu już nic nie zrobić. Więc jeżeli chodzi o te trzy czołgi premiowane i wcześniej ich nie zablokowaliśmy podczas robienia poprzednich trzech etapów. Ja natomiast osobiście, teraz Wam też pokażę zdjęcia, jeżeli podliczymy, że sześćset punktów robimy za misje dzienne, że możemy zrobić w ciągu tych jedenastu dni, wystarczy nam dwanaście czołgów tieru szóstego, żeby naprawdę wymaksować je i zdobyć przepustkę, co daje nam w okolicach dwudziestu dwóch bitew dziennych i trzech do czterech godzin grania dziennie, żeby zrobić maraton. Tak naprawdę można podzielić to trzy dni sobie odpuścić, no ale te misje dzienne wypadałoby zrobić, a tak naprawdę pograć ostro w weekend i można by było maraton zrobić ciutkę, ciutkę szybciej. Ale to wszystko zależy od czasu, jaki poświęcamy. No bardzo ważne jest robienie misji dziennych przy maratonie, bo to nam przeskakuje bardzo dużą liczbę etapów. No i teraz Wam jeszcze pokażę może screeny. Tutaj na przykład nie było dużo materiałów też ostatnio o markowaniu, z tego względu, że właśnie była przepustka bitewna, czołgi się blokowały, teraz był maraton i przez ten okres tak naprawdę przepustki bitewnej bardziej ekspiłem, odkupowałem nowe maszyny i nie robiłem tak jak na przykład tutaj limit punktów osiągnąłem na seterze, a wybraliście mi tą linię, żebym ją jako pierwszą linię z lightów zmarkował, więc tutaj jest na przykład setter, tutaj zdobywałem punkty na Progetto i jest wymaksowane właśnie na maratonie, plus ekstra dwadzieścia pięć punktów. Tutaj M sześć, najlepszy czołg ciężki, jeśli chodzi o czołgi szóstego tieru do grania y, na przykład właśnie na teraz, na teraźniejszy maraton, piętnaście punktów ekstra, bardzo szybko zdobyte, naprawdę cały czas w topce byłem na tym czołgu. Tutaj limit punktów na I K F L, akurat odkupiony do markowania, świeża maszyna. Tutaj Pawlak, też przy do markowania odkupiony. Tutaj T sto pięćdziesiąt, też bardzo szybko nabite punkty. Tutaj jeszcze Cromwell, też wymaksowany, natomiast przeżyłem dramat na tym czołgu ze względu na godzinę grania, po prostu po południu na tierze szóstym. Próbowałem nim spotować i trzy bitwy pod rząd nie zdobyłem na przykład żadnego punktu, no bo moje, mój team tak naprawdę zamknął się w jednym kwadracie, nie potrafił w nic trafić, więc takie bitwy też się zdarzają i puszczają nam nerwy. Natomiast zdobycie czołgu, szczególnie, że mamy nową członkinię załogi. Co prawda pamiętajcie, że otrzymując czołg, otrzymujemy czołg z załogą już wyszkolony, ma jeden perk. Każdy załogant ma braterstwo broni. To powinniśmy wspomnieć, bo tego nigdzie w materiałach nie ma. I oczywiście miejsce w garażu, emblematy, dwa kamuflaże plus masę jeszcze innych nagród za same ukończenie czołgu, w tym do zarabiania kredyty. Yy, więc jest, uważam, że warto zrobić ten czołg, szczególnie właśnie, że możemy szkolić załogę na Leopardzie i możemy tym czołgiem posnajpić. To nie jest złe działo do snajpienia, papier niesamowity, nie dinga, no na dziesięć bitew może dwa razy dingnąłem tylko, jak a schodziłem tak naprawdę na salwę po zaświeceniu się, więc czołg do grania z tyłu, raczej nie grania na wieżę, szczególnie, że ma jeszcze zawieszenie hydropneumatyczne i przy niewielkiej prędkości yy, dopiero poniżej dwudziestu kilometrów na godzinę mamy do pełne opuszczenie działa dziewięć stopni, a tak niestety mamy tylko pięć. Szczególnie, że ten czołg nie ma wychyłu na boki i na tył ma tylko pięć stopni. No z tyłu jeszcze też chyba zawieszenie będzie działać, będzie te dziewięć, ale na boki nie, no, nie można się złamać, bardzo ciężko. Ale jeżeli chcemy mieć premkę, a nie mamy premki, jest maraton sześćdziesiąt złotych, to naprawdę jest minimalny koszt za czołg, który ma fajną alfę i możemy zrobić wyniki przy długich bitwach. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Pamiętajcie o łapce, pamiętajcie o subiku, a ja lecę nagrywać następny materiał. See ya!